Large share of the world's agricultural exports comes from. So Canada, United States, Argentina, New Zealand, Brazil,
Tajne komplety. I co?
and Europe. That agrarian population has been declining very significantly for decades.
Węszysz. Zapisać. Pracuję dla Jarka.
And so now that part of the world that produces a huge share of the world's exports only accounts for 2% of all the world's farming population.
Na tym wykresie znowu mamy pokazany taki paradoks, że gdy znowu myślimy o naszej części świata, czyli Europie, Stanach Zjednoczonych, Kanadzie, Australii, Nowej Zelandii, Argentynie, Brazylii ewentualnie, są to kraje, które są największymi eksporterami żywności, ale w tych właśnie krajach to populacja rolnicza jest najmniejsza i ciągle spada. Także kraje, w których jest najmniej rolników i najmniej osób zatrudnionych, pracujących, uzyskujących też swoje środki utrzymania z rolnictwa, te właśnie kraje odpowiadają za największy eksport, największą część eksportu produktów rolniczych i żywnościowych na świecie.
Okay. So this, what I'll call the temperate breadbasket, this part of the world that dominates world food exports and world markets and also determines the world price, comes from a very small number of farmers. In Canada, my home country, there is only 1/3 as many farmers today as there was 70 years ago. So the farmers keep getting bigger and bigger and bigger and less and less and less in number.
Że tutaj <laughs> znowu mamy tak zwany spichlerz klimatu umiarkowanego. Są to właśnie państwa, które najwięcej żywności eksportują. Są to państwa głównie, kraje głównie w strefie klimatu umiarkowanego. I te kraje dominują eksport żywności, dominują światowe rynki żywnościowe oraz decydują o wysokości cen za produkty żywnościowe. Jednocześnie w tych właśnie krajach jest bardzo niewielu rolników. I w Kanadzie w ciągu ostatniego czasu liczba rolników zmniejszyła się o 10 razy. Obszary farm czy gospodarstw są coraz większe, ale coraz mniej ludzi na nich pracuje.
In the United States, which is the world's biggest agricultural producer and exporter, it has more people in prisons than it has farmers today.
Taka ciekawostka, że w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej, które są największym producentem i eksporterem żywności na świecie obecnie, więcej jest więźniów w więzieniach niż pracujących rolników.
So this is the part of the world that is dominating world food markets and determining prices, and this price then influences market prices in other parts of the world. And this is a big part of the story of the pressure on agrarian livelihoods in poor countries, is the surpluses coming from wealthy countries that are subsidized very heavily by government and where there are huge economies of scale.
Także w tych właśnie krajach tego spichlerza umiarkowanego klimatu produkuje się najwięcej żywności. Te kraje dyktują też ceny żywności, co ma bezpośredni wpływ oczywiście na te biedniejsze kraje, do których eksportowane są, znaczy do których eksportowane są przez te kraje bogate nadwyżki żywnościowe, żywność, którą produkuje się w tych krajach w ogromnych ilościach, dzięki między innymi subsydiom państwowym, dzięki finansowemu wspieraniu tych wielkich producentów. Te nadwyżki żywnościowe po cenach dyktowanych przez tychże właśnie producentów wysyłane są do biednych krajów, w których większość populacji jest rolnicza, ale żywność pochodzi właśnie z importu.
So in many ways, one very, very different agricultural systems have been pitted against each other through increasing world trade. And many of the world's poorest countries, like, as I've mentioned, sub-Saharan Africa and in South Asia, those countries have become increasingly dependent upon cheap grains. And that those grains first came in the form of food aid, so as handouts. In the context of the Cold War was part of the story, government surplus dumping the US, and then later Europe was dumping its surpluses in these regions. And then over time, it became less food aid and more trade, but sometimes that there was still subsidies as part of it.
Także dwa zupełnie różne systemy rolnicze zostały przeciwstawione sobie przez rozwijający się rynek światowy i w Biedne państwa polegają w ogromnej mierze na tanim zbożu, które było do pewnego momentu oferowane przez wielkich producentów, właśnie między innymi przez Stany Zjednoczone i przez Europę w kontekście zimnej wojny, między innymi w ramach pomocy żywnościowej. Te właśnie wielcy producenci, Stany Zjednoczone, Europa, upychały tam swoje nadwyżki żywnościowe. Z biegiem czasu to właśnie zboże było coraz mniej częścią pomocy żywnościowej, a coraz bardziej częścią handlu. Częścią handlu, która jednakże jest sponsorowana, subsydiowana w tych bogatych państwach.
So again, these two very different agricultural systems pitted together, and the one on the left, not only is there economies of scale, but there are in the US and the EU, and especially countries like France, Germany, huge agrarian subsidies supporting the biggest farmers. And a lot of that food dependence was built through subsidized either aid or trade. But another thing that I emphasize is there's a whole bunch of environmental costs to that model on the left that we can talk about later that just don't get registered in the price. So I talk about that as another subsidy to these cheap foods.
Także te właśnie dwie serie zdjęć przedstawiają zróżnicowanie, tę różnicę pomiędzy dwoma różnymi systemami rolniczymi. Ta po lewej to oczywiście amerykański, czy też europejski, na przykład powszechny we Francji system, w którym ogromne subsydia rolnicze są przyznawane wielkim producentom żywności, wielkim gospodarstwom rolnym. Po drugiej stronie mamy właśnie zupełnie inny model rolnictwa, który w dużej mierze został uzależniony od producentów europejskich i amerykańskich, między innymi właśnie przez poleganie na tejże pomocy, a później na handlu, na sprzedaży przez tych wielkich producentów zboża, ziarna do tychże biednych krajów. Co tutaj jest też ważne, to to, że te wielkie gospodarstwa rolnicze produkują ogromne koszty środowiskowe. Koszty środowiskowe, które w pewnym sensie też znaczy nie stanowią samej części ceny, więc są też pewnego rodzaju subsydium, ukrytym subsydium.
And in the US, the subsidies that were designed to support agriculture in the US were meant, that program began in the wake of the Great Depression, and it was built, intended to support small farmers or family farmers. But the way the subsidy regime evolved in the US is that almost all of the US subsidies go to the largest farmers. So in the US, the largest 10% of farmers absorb the lion's share of the US agricultural subsidies, and it's been that way for 4 decades.
Jeżeli chodzi na przykład o Stany Zjednoczone, to subsydiowanie rolnictwa zaczęło się w dobie wielkiego kryzysu i jego głównym celem było wspieranie właśnie małych gospodarstw rolnych, małych, drobnych farmerów. Ale z biegiem czasu subsydia te były coraz bardziej i coraz w większej mierze przyznawane coraz większym producentom rolniczym i obecnie 10% największych gospodarstw rolnych, największych producentów rolnych pochłania większość, zdecydowaną większość subsydiów rządowych w Stanach Zjednoczonych.
So again, these very different systems in competition.
Tutaj mamy znowu dwa zupełnie różne systemy, które no niejako mają ze sobą konkurować, ale czy taka konkurencja jest?
So much of the global south, much of the poorest countries in the world have become addicted to cheap food over the past, really since the late 1960s especially, that import of cheap food has gone up. And so many of the world's poorest countries have, first through aid and then through subsidized trade, had built up this dependence upon cheap food. And then that's part of that vulnerability to price shocks that I was talking about at the beginning.
I w wyniku tych wieloletnich procesów bardzo wiele biednych państw właśnie z tych regionów subsaharyjskich i południowoazjatyckich stało się niejako uzależnionych od tej taniej żywności, taniej, gdyż subsydiowanej instytucjonalnie. Po prostu zbudowali oni niejako uzależnienie, zależność od importowanej taniej żywności. W pewnym momencie przestała być ona tania, ale zależność pozostała.
Okay, so one of the great questions that Europeans wrestled with as European agriculture was industrializing, there was a debate that circulated, particularly in radical circles, but the debate was often described in terms of the agrarian question. So as European countries industrialized and their agriculture industrialized, what would become of the peasant question? There was either called the agrarian question or the peasant question. What would happen to those displaced peasants?
Jeżeli chodzi o właśnie proces uprzemysławiania, industrializacji rolnictwa, który nastąpił między innymi w Europie, w pewnym momencie rozpoczęto debatę nad tak zwaną kwestią rolniczą. A kwestia rolnicza polega na tym, że zaczęto zadawać pytania. W wyniku industrializacji rolnictwa, co się stanie z rolnikami, co się stanie z chłopami, gdzie pójdą ci, którzy kiedyś byli rolnikami, ale teraz już nie są potrzebni, ponieważ rolnictwo jest uprzemysłowione.
So some ended up in the mines, in towns, in factories. But Europe also exported its agrarian question, and it exported it to places like Canada, my ancestors, to the United States, to Argentina, to Uruguay, to southern Brazil, to Australia, New Zealand. Europe exported a huge share of its population as its agriculture industrialized, began to industrialize.
Proces industrializacji rolnictwa w Europie właśnie spowodował to, że duża część populacji, która była początkowo rolnicza, zaczęła pracować albo w fabrykach, albo w kopalniach, albo przeniosła się do miast, ale też Europa po prostu wyeksportowała swój problem rolniczy. Duża część populacji rolniczej populacji europejskiej wyemigrowała do Ameryki, wyemigrowała do Argentyny, do Brazylii, do Urugwaju, do Australii. W ten sposób Europa poniekąd właśnie pozbyła się swojego problemu rolniczego.
So right now in the global south, there is a great question of, as it faces its own agrarian displacements, where are those people going to go? Where is the peasants, the depeasantized populations of sub-Saharan Africa, South Asia, where are they going to go? Just last year, the world became 50% urban. The first time in human history. Now half of humanity lives in cities. In 4 decades from now, 2050, that is expected to be, the world is expected to be 70% urban.
Teraz świat stoi w obliczu nowej kwestii rolniczej. To znaczy, co stanie się, gdzie mają pójść ludzie, którzy zostali wylokowani, usunięci z rolnictwa właśnie w tych biednych państwach Afryki czy południowej Azji. Nastąpił proces takiego odchłopienia populacji, odrolniczenia populacji i teraz gdzie ci ludzie mają się podziać, co mają ze sobą zrobić? W zeszłym roku Globalnie, w skali globalnej zanotowano, że 50% ludzkości mieszka w miastach. Szacunki mówią o tym, że w roku 2050 70% ludności będzie mieszkać w miastach.
A few years ago, the UN produced this huge study that was done by urban experts from all around the world, and it involved an incredible amount of research, years and years of research, hundreds of experts. And they did a survey of urban living conditions across the global South. And their estimate was that already, that was earlier this decade, that came out in 2003, their estimate that was 1 billion people lived in what it defined as slums. That was one out of, at that time, 6.3 billion people.
Kilka lat temu Organizacja Narodów Zjednoczonych zleciła opracowanie analizy, zleciła ją setkom ekspertów związanych z ekspertów, specjalistów właśnie od urbanizacji.